Dawaj, trzy interwałki, dawaj. Niech zapoćmy się trochę. Hop. I jeszcze raz. Zepnąć dłuższe, wyjść, idziemy tam do giery. Siadaj, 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 siadaj jeszcze. Siadaj. Agresywnie pociągać się za koszulki bez kopania, tak? Ale tu agresywnie, trzymamy. Dobre, dobre, Pawka, tak jest.
Robert Rogala, trener Prochu Pionki po ostatnim sparingu przed ligą, przed sezonem. Dzisiaj Proch wygrał w Rykach z czwartoligowym Ruchem 6-0. Trenerze, ostatnio mówiliśmy, że brakowało takiego poważnego sprawdzianu. Ten mecz chyba też nie okazał się do końca poważnym sprawdzianem, bo jednak rywal nie zmusił nas do większego wysiłku. Czyli są jakieś plusy po tym meczu, które trener dostrzega?
No na pewno ta gra wygląda coraz lepiej, szczególnie <clears throat> w tym aspekcie taktycznym, o którym mówiłem i na który trochę narzekałem. Natomiast prawda jest taka, że na pewno rywal nie zmusił nas tutaj do jakiejś wielkiej gry, wielkiego biegania. Cały mecz posiadaliśmy dość sporą przewagę. Mieliśmy sporo sytuacji, których jeszcze nie wykorzystaliśmy i nad tym musimy troszeczkę przed pierwszymi meczami popracować. Natomiast widać, że z każdym meczem sparingowym, z każdym treningiem ta drużyna coraz bardziej się rozumie i miejmy nadzieję, że wszystko będzie po naszej myśli.
No właśnie, trener powiedział o tych sytuacjach niewykorzystanych. Dwa różne ustawienia. Graliśmy na jednego napastnika, na dwóch napastników. Sytuacji sporo niestrzelonych. A kogo trener Robert Rogala najbardziej widzi na pozycji tego napastnika? Bo to chyba taka bolączka Prochu, że nie ma gościa, który jest tam, gdzie potrzeba, to dołoży nogę, głowę i zimną krwią to wykorzysta, strzeli i zamknie temat, krótko mówiąc.
No ciężko powiedzieć w tej chwili, kogo bym widział. Na pewno Mateusz Szczepański, który gdzieś tutaj w tych meczach sparingowych strzela najwięcej bramek i w poprzednim sezonie był najlepszym strzelcem. Na pewno gdzieś tam na tą pozycję numer 9 jest naturalnym takim kandydatem, ale mamy Joela, możemy równie dobrze postawić na Kacpra Wnuka czy Daniela Barzyńskiego gdzieś tam wysoko. Myślę, że wszystko będzie zależało od tego, jakim systemem będziemy grać i na jakiego przeciwnika wyjdziemy. Jeżeli będziemy musieli prowadzić grę i będziemy musieli atakować, na pewno będziemy grali na dwóch napastników, a być może nawet tak jak w końcówce dzisiejszego meczu na trzech napastników. Natomiast jeżeli będzie ciężki mecz, to na pewno zagramy na jednego, drugiego wchodzącego. Myślę, że tutaj Mateusz Szczepański, czy Kacper Wnuk, czy właśnie Daniel Barzyński, czy być może nawet Joel, myślę, że sobie poradzą.
Zapytam o rynek transferowy w rejonie radomskim, takie nasze mini mercato radomskie, bo ten rynek strasznie wąski. Ja pytam dlatego, bo 8 piłkarzy się przewinęło tutaj w wakacyjnych sparingach.
W większości z nich nie ma. Jak trener te decyzje ich odbiera, te wymagania finansowe, to co się wokół na naszym rynku radomskim dzieje, już bez personaliów, tak ogólnie, jak trener to widzi.
No powiem szczerze, trochę się dziwię, bo chłopcy naprawdę na poziomie klasy okręgowej chcą zarabiać spore pieniądze. To akurat mnie nie dziwi, natomiast ja zawsze uważam, że najpierw trzeba pokazać się na boisku, a potem dopiero mieć jakiekolwiek wymagania. Z niektórymi zawodnikami żeśmy się dogadali, mówiąc kolokwialnie, po czym dowiadujemy się, że grają w innych klubach i to jest chyba nie fair w stosunku do tutaj klubu przede wszystkim, który robi wszystko, żeby zapewnić jak najlepsze warunki, zarówno finansowe, jak i przede wszystkim do treningu. Jest jakaś motywacja, bo jest cel postawiony przed drużyną i myślę, że na pewno łatwiej będzie się zmusić do pracy wtedy, kiedy drużyna wygrywa, kiedy ma określony cel gdzieś tam grania o najwyższe cele, niż bronienia się przed spadkiem, nawet grając ligę wyżej. Tak? Pieniądze porównywalne, a część z chłopców niestety zrezygnowała i szuka swojej szansy gdzieś w wyższych ligach.
Tydzień do Pucharu Polski, 2 tygodnie do ligi. Co jest dzisiaj tą największą bolączką Prochu? Na co te ostatnie tygodnie będą poświęcone? Nad czym trzeba najwięcej pracować? Jak to w ogóle będzie wyglądało?
No na pewno będziemy w dalszym ciągu pracowali nad taktyką, nad zabezpieczeniem tutaj środkowej strefy boiska. I myślę, że jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, to będziemy mieli nie tylko skuteczną grę, ale też ładną dla oka, bo na tą chwilę chłopcy grają tak, jakby chcieli z każdej akcji strzelać bramkę, co tak naprawdę przy takiej pogodzie chociażby jak dzisiaj, no jest nie do wytrzymania fizycznie, więc musimy troszeczkę popracować nad tym, żeby ergonomicznie rozkładać siły, tak żebyśmy na przestrzeni całego spotkania grali dokładnie w tym samym tempie, bez względu na to, czy to jest pierwsza minuta, czy 90. minuta. Chciałbym, żebyśmy to my dyktowali warunki gry.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.